Trzeci etap to jest magazynowanie. Tam są, jest już depresja, są kace, są jakieś zerwane filmy, tak? Tam są różnego rodzaju czynniki, nie pamiętam, robisz głupoty i tak dalej, tak? Zero kontroli, wstyd ci na drugi dzień, ja mówię, ja pierdolę, co ja zrobiłem, kurwa, jak jestem głupi, próbuję zapomnieć o tym i tak dalej, i tak dalej. Ale ważny element, który można rozpoznać go między, między tymi etapami, to jest to, że ty magazynujesz. Czyli pamiętacie takie rzeczy, że ja musiałem wypić wcześniej, przed imprezą, zanim poszedłem na imprezę. Tak? Ja musiałem mieć nawet towar albo coś po imprezie już, po imprezie kończyłem, to już miałem schowany, skitrany w domu. Czyli magazynujemy, bo co będzie, jeśli zabraknie, a jeśli będziemy. Pamiętacie ten okres, że a, już obliczamy, że jest piątek, dobra, sklep jest do dwudziestej trzeciej, to ja wezmę na wszelki wypadek na jutro do godziny piętnastej, żeby w razie czego jeszcze pójść sobie do sklepu i dokupić. Tak jak na przykład ci od, uzależnieni od substancji, tam od narkotyków, no to wiadomo, że też takie coś było, że o, to weź mi, daj jeszcze dwa na krechę, chociaż nie miałem pieniędzy, bo w razie W, żeby wystarczyło. Ja miałem zawsze coś dla siebie. To są te osoby, które w plecaku mają dodatkową flaszkę, nawet na imprezie i oni mają ją schowaną albo coś, nie? No, no może impreza nie, w domu bardziej zostawialiśmy. To jest to, że przed imprezą nie wyszliśmy już pod wpływem. To jest ten okres i tu już jest uzależnienie. I tutaj mamy tylko i wyłącznie dwie drogi. Albo zatrzymamy uzależnienie i przestaniemy i będziemy żyć w totalnej abstynencji, albo choroba będzie się rozwijała. Naj, najgorsze to jest to, że ta choroba się rozwija długo. Ona może długo. W tym trzecim okresie możemy trwać latami. Patrzałem u nas w ośrodku, jak to mniej więcej funkcjonuje, jak to wygląda, ponieważ patrzę mniej więcej, żeby patrzę mniej więcej w ten sposób, że jak długo ludzie byli w tym trzecim okresie i on jest ze statystycznego punktu widzenia najdłużej w nim siedzimy, bo nie ma strat, nie ma wpierdziel, nasza rodzina jeszcze nie widzi tego, możemy to ładnie ukrywać, bo jeszcze mamy pracę, mamy jeszcze finanse, jeszcze funkcjonujemy, jest miło. Może być tak, że nawet ja miałem takie coś, że nawet jeżeli ktoś ma firmę i dobrze prosperuje firma jeszcze, tak? I tak dalej, to może bardzo łat-, łatwiej to ukryć, ponieważ chodzi w garniturkach, się jeździ sobie Mercedesem i tak dalej, i tak dalej, więc jest to proste. Manipulujemy elegancko, nam wszystko łykają, jeszcze nie ma, jeszcze nie ma tego zaufania zepsutego, tak? Więc tutaj to bardzo długo, nieraz po dziesięć, piętnaście, nawet dłużej lat jesteśmy w tym, ale już jesteśmy uzależnieni i choroba pik, pik, delikatnie, kurde, idzie do góry i rozwija się. Krok po kroku, z roku na rok jest coraz gorzej. Jakbyśmy zapisali sobie, co robiliśmy rok wcześniej, to już jest za rok później, już jest gorzej. Tylko my nie widzimy tego. Nasza rodzina nawet aż tak tego nie widzi, ze względu na to, że żyje z nami i już się zaczyna cały czas się przyzwyczajać do naszego wariackiego życia albo rozpierdolonego. Już, i to się też nazywa współuzależnienie, ale nie dzisiaj na ten temat. Więc kwestia tego, że że my już jakby ten, tworzymy taki świat, który dostosowuje się nawet do naszego uzależnienia.